Sześć piw, proszę.
Co pan robi?
Być może ratuje chłopakowi życie.
<laughs> Jasne. Coś pan z choinki się urwał? Przecież oni walą już alkohol w podstawówce. Ty, zbawca świata od siedmiu boleści.
Nie macie co robić!
Przecież jak ja im nie sprzedam tych paru piw, to nic nie zmieni. To nie ma żadnego znaczenia.
Dla niego ma.